W 25. kolejce spotkania Mistrzostwa Pierwszej Ligi Grupy B w Świdnicy miejscowe ŚKPR Czarne Stroje zmierzył się z Olimpem Grodków. Zdecydowanym faworytem spotkania był zespół z Opolszczyzny, który wciąż walczy o trzecie miejsce w ligowej tabeli, ale chyba bardziej musiało zależeć na zwycięstwie świdniczanom, którzy w przypadku wygranej i korzystnemu wynikowi w meczu z Zawierciem, gdzie Viret grał z MTS-em Chrzanów, mieli jeszcze szansę na zapewnienie sobie baraży o utrzymanie w pierwszej lidze. ŚKPR musiał ten mecz wygrać i to zrobił, prowadząc praktycznie od pierwszej do ostatniej minuty, pokonał wyraźnie zespół z Grodkowa 25-19. Po meczu zawodnicy ŚKPR-u przez kilka chwil oczekiwali na wieści z Zawiercia, no ale tam niestety dla zespołu ŚKPR-u Viret przegrał jedną bramką z MTS-em Chrzanów i to oznaczało, że to zwycięstwo miało charakter takiego pyrrusowego zwycięstwa i nie miało już wpływu na układ tabeli. ŚKPR po 4 latach występu w pierwszej lidze żegna się z tą klasą rozgrywkową, a MTS Chrzanów grać będzie w barażach. Spotkanie rozpoczęło się od bramki Kamila Rogaczewskiego. ŚKPR objął prowadzenie 1-0. Później goście wyrównali za sprawą Bartosza Żubrowskiego, ale kolejne dwie bramki świdniczan, kolejno Konrada Krzaczyńskiego i Kamila Rogaczewskiego dało ŚKPR-owi prowadzenie 3-1 w szóstej minucie. Goście doprowadzili do wyrównania 3-3 w siódmej minucie, ale jak się później okazało, był to już ostatni remis w tym spotkaniu. ŚKPR wolno budował tą przewagę, ale w 20 minucie na tablicy wyników pojawił się wynik 9-6 po celnym rzucie Michała Pułki. Gospodarze grali wyjątkowo skutecznie jak na swoje możliwości, bo ten zespół rzuca najmniej bramek w lidze i do przerwy na liczniku ŚKPR-u było 15 trafień, a wynik do przerwy 15-11. Drugą połowę znów lepiej rozpoczęli świdniczanie. Najpierw Michał Pułka, za chwilę Kamil Rogaczewski dali ŚKPR-owi prowadzenie 17-11.
W kolejnych jednak minutach coraz lepiej zaczynali się spisywać gracze z Grodkowa, a ŚKPR miał problemy ze zdobywaniem bramek. Dobrą zmianę w bramce Olimpu dał Łukasz Romatowski. No a Olimp zbliżał się. Wprawdzie ŚKPR odskoczył jeszcze na 20-14, ale wkrótce na kwadrans przed końcem było już tylko 20-17. W końcu jednak świdniczanie przełamali tę strzelecką niemoc, a konkretnie Patryk Rogaczewski, który w 51. minucie dał prowadzenie znowu czterema bramkami 21-17. No i ŚKPR już do końca kontrolował zawody, ostatecznie wygrywając 25-19. Za tydzień ŚKPR czeka wyjazd na mecz do Chrzanowa, no ale będzie to już tylko mecz o prestiż, bowiem zespół z Chrzanowa ma 3 punkty przewagi nad ŚKPR-em i nawet wygrana nie da Szarym Wilkom baraży o utrzymanie w pierwszej lidze.